Z tej strony Norbi, a ze mną i no nikogo nie ma. Znowu nagrywamy scenę od backstage'u. No i teraz przyjadę do koszykarza z nasionami. Odciszę się.
Tego co pamiętam. Tak, bo trochę zapłaciłem temu, bo miałem 9000, a zapłaciłem już 300 za nawozy i nasiona, co miał przyjechać. To mu muszę jeszcze tam chyba 700 albo coś takiego jeszcze mu muszę dać chyba. Dobra, dajemy tutaj trochę kurom i czekamy na niego. Skultywatorować będę musiał jedno pole, znaczy w sumie dwa i też sobie jedno może zasiejemy, się nam uda. Bo będą trzy, o, jest już kilka, tylko tutaj rzucę ostatnią kurą i... Dobry. Dobry, dobry.
Dobry, dobry, dobry.
Dobra, tam panie, ja zapłaciłem, od razu się rozliczymy, zapłaciłem wcześniej tam trochę, teraz ile muszę zapłacić?
Tak, tak. 600.
600 już leci ekspresowym, tutaj pieniądze. Dobra, przeszło. I teraz sobie jeszcze ostatni. To ja już tutaj zwrócimy, to ja sobie tam poukładam potem.
Dobra, dobra.
Dobra. Trochę ciężkie te nawozy. Cyk. I dobra. Uć. Kurczę, chwila. Coś wiatr zawiał lekko.
Bardzo mocne.
No, no, no. Jakiś taki, dobra. To dzięki panie.
Dzięki. Polecam się na przyszłość.
Dzięki, dobra, dobra, o, ażem do rowera wsiadł z wrażenia.
Do widzenia.
Dobra. Nasiona mamy ogarnięte, to ja sobie tutaj rzucę. Cyk. To jest na razie to odepnę. Kilka. Na razie sobie worki tutaj zostawię. Jeszcze czekamy na tego z mlekiem. Ma do nas przyjechać po mleko, bo trochę się tego narobiło. Z cielaków, ten już mi na jałówki urosły cielaki.
Teraz, jak dobrze słyszeliście, będę przyjeżdżał z mlekiem, to widzimy się później.
Jeszcze dwa worki, nie wiem, to po prostu mu przeleję jeszcze.
Teraz jedziemy do kotlecika
Zaległe.
po mleko i zobaczymy, ile dostanie i mu przelejemy.
Tak, 300 chyba miało być, dobra. Bierzemy kultywator. A jak harpagan poszedł. Coś chyba lekko. Jedzie, jedzie, jedzie. Dobra. Mam nadzieję, że mi tutaj siewnik nie uderzy, nie ma, żeby nie padł ten, co opuszczę. Panie, powoli, powolutku trochę. Coś sobie rowerek tam bardziej tutaj.
Tutaj niech pan podjedzie.
Dobry, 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 dobry.
Dobry, dobry, niech pan tutaj podjedzie. No, no, no i Matko Bosko, Jezus Maria, było blisko. Dobra, niech pan tak nie szarżuje, powolutku niech pan puszcza. Dobra.
Ile panie tamtego jest?
16 tysięcy litrów. Trochę się nazbierało.
Dobra.
Na raz pan wziął? Tak, na raz.
Tak, tak, tak. Teraz tutaj taki liścik, proszę podpisać.
Dobra. I to będzie... Proszę?
Proszę podpisać tutaj taki kwitek.
Dobrze, już tutaj... Dobra.
Proszę, do pana. Jeden do mnie.
I będzie ten...
Tak?
Przelewikiem od razu.
Dobra, dobra, tylko tam pojadę do mleczarni.
I stówkę niech pan tam odejmie, bo to za przyjazd tutaj tą mleczarnią.
Dobra, dobra, dobra. To tylko pojadę do mleczarni, tam zobaczę, ile tam zrobią i gdzieś tak, nie wiem, do 5 minut powinien przyjść przelew.
Dobra, dobra. Dobra, dobra. Dobra, dobra. Dobra.
Do widzenia.
Do widzenia. Do widzenia. Dobra. Już nam tutaj nikt nie będzie powinien przeszkadzać. Tutaj teraz już możemy na spokojnie robić. Miałem sobie kabinę zakładać, ale żebym ostatecznie sobie nie założył tej kabiny. Dobra. Cyk, jedymy. C, elegancko, high. Już przechyla. Więc na to poletko sobie zrobimy je. Dobra, pyk.
Lecimy, zobaczymy, ile kotlecik dostanie pieniędzy.
Gdzie kurba? Kurba, on tam jedzie normalnie.
Jakbym się powtarzał, że nie wiem, dwa razy mówię czy coś takiego, to zapominam mówić po prostu na przycisk.
Michał se kupił kędziora i taki ten se potrąbił. Ja na niego potrąbiłem. Dobra. <clears throat> Zacznijmy sobie dwójeczkę, zobaczymy, jak to będzie szło. Powinno dosyć dobrze iść.
Dobra, się tepnęliśmy.
Albo zrobimy, zobaczymy, jak pójdzie to z czasem. Sobie zapomniałem stopera dać. Sobie teraz szybko załączę stopera, żeby tak mniej więcej wiedzieć, ile ja tutaj tego robię. Dobra, chwilkę. Zegar. Stoper start, dobra. Jedziemy teraz na pełnej. Jedziemy na pełnej. Na pełnej. Mogę sobie mniejsze pole wpierw zrobić, no ale... Dobra, jak się nie wyrobimy, to trudno. Jak się nie... Dobra, ale niby powinniśmy się wyrobić z tym tutaj.
Dobra, mamy.
Elegancko, high. Pasy mi nie pourosły tutaj na polu. Kurczę, fyla, wszystko. Luksus ładnie.
Tutaj u Michała z oborą jest lekki problem i ciężko jest mleka
Ładnie tutaj. Wszystko siedzi.
Brać.
My se jadymy na kurczę chwila zarzuconej dwójeczce. Ciekawy jestem, jak on tam będzie szybko robił tam tamtym fędziorem.
Ojej.
Se kupił ostatnio nowego. I sprzedał case'a temu, co miał prasę. Ten kupił. No się im powodzi, nowe nabytki. Tamten szukał jakiś ciągnik z turem, a to się mu dobry ten trafił i mu trochę upuścił ten ciągnik. On też tam myśli sprzedawać ten siewnik. To może bym se kupił ten siewnik. Kurczę chwila, fajnie by było. Chcę mieć, bo ma tam poznaniaka. 2,5 metra klasycznie. Tyle mają poznaniaki.
Najwyżej poza odcinkiem będziemy musieli to wziąć, bo no niestety, ale u Michała jest coś zwalone z tą oborą, trzeba by było poprawić.
No ja się muszę tłuc z tym konnym. No. Siewniczkiem się muszę troszkę tłuc. Ten 400 wyszło za kombajn i miałem wyjść 500, nie wiem, czy to mówiłem, bo tam przy kiszonce pomogłem, to chyba powiedziałem, ale nie. Lepiej dwa razy powiedzieć niż wcale. Dobra.
Dobra.
Cyk.
Prawie by było.
Nie wiem, czy tak wypatruję, że myślę, że mam coś jeszcze do mnie przyjechać, ale tutaj nie będzie jechać i tylko jakieś sprawy. A, nowe nabytki.
Dobra.
Postaram się. W przyszłym sezoniku. A, dopatruję się na koncie przelewiku, raczej niż na drogę. Wypatruję jakiejś 60 z turem. Takiej fajnej. Dopatruję się, zwykłej. Jakaś nie najdroższa, jakaś, żeby nie była rozklekotana mocno. Żeby była Lux 60.
12, 4. Bo muszę. Złodziejowi.
Żeby mieć z turem i od razu bym sobie prasę kupił. Nowusieńką. Znaczy, nowusieńką na moje gospodarstwie, ale tak to by była dosyć stara. Bo myślę nad tą Sipmą taką starą. O! Ło! Ło panie! 12 400. Mam nadzieję, że tam sobie odjął tą stówkę za ten przejazd. Tak, to mi MMS-a pewnie napisze, żeby mu tam przesłać jeszcze stóweczkę. Mam nadzieję, że sobie odjął. To nie wiem, sobie pewnie to pole zrobię tym kultywatorem i pojadę rozsiać nawozy i po nawozach
Widzimy się w kolejnej akcji. Teraz od Michała będę wywoził mleko.
siewy zacznę se.
Widzimy się w kolejnej akcji. To będzie robione.
Znaczy
Teraz obok kotlecika będziemy przejeżdżać policją.
jedno ino obrobię. I mam, będą 3 pole soja, bo był taki jeden ugór, znaczy, no nie wykorzystałem go w tamtym sezonie po prostu. I sobie go przeorałem i będzie tam też soja w tym sezonie. Taki malutki kawałeczek to.
No, trochę. Uj, matko bosko, żem się zląkł. Gdzie to jedzie? Rany boskie, żem się zląkł. Co spokojnie siedzę, a tutaj syreny zaczęły mi wyć nagle. Tak głośno? No nie, czemu tak głośno zaczęły wyć? Się mogę spodziewać, że zaraz tutaj będą jechać. Kurczę, chwila. No, nie widać na razie ich zbytnio. To nie jadą. O, jednak jadą. Co to? Którą oni to stroną? A, tutaj BMK nieoznakowana. Czemu ona do mnie skręca? Kurba, o. Kurba, o. Czemu ona do mnie tutaj skręca? Chwilkę.
Teraz nie zmienimy.
Dobry, panie.
Dobry, dobry. Pan nie widział takiej niebieskiej, starej BMW?
Nie widziałem, nie, niestety ja tutaj się skupiałem, żeby prosto no musiałem się skupić, żeby prosto tutaj jakaś pole zrobić.
Mhm, mhm. Bo jest poszukiwane i czy pan tego nie widział?
To nie widziałem. No nie widziałem, a tutaj...
A mogę zobaczyć u pana w gospodarstwie, czy nie ma? Czy pan nie kłamie, czy nie ukrywa?
Pewnie, znaczy... No to ja tutaj ciągle robię, no to bym wiedział, żeby ktoś wjeżdżał tutaj.
Dobra, dobra.
O! Panie, coś tutaj podjechało, ale to nie to chyba.
Nie, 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 no spokojnie.
A nie, nie, to spokojnie.
Dobra.
To kurwa, takie...
To ja tylko tam sprawdzę, w razie co jakby nic nie było, to po prostu jadę.
Dobrze, że... No słuchaj, panie, może jechał jak ja jechałem w tamtą stronę i mi ukrył. Ale jak jechałem w tą stronę, to nie widziałem, że mi coś podjeżdża.
Mhm.
Czekałem jedynie na przelew od mleczarni, bo mleko sprzedawali.
Dobrze, dobrze. Dobra.
Do widzenia.
Sprawdzimy.
To. Mhm.
Do widzenia.
Kurwa. Ty pierdziel tą policją, łokieto ci na ryja. Ej, no a jak będzie jakaś, to się zdziwię generalnie. No nie powinno być niby mi już domek znika. Trzeba sobie render distance większy dać. Puka mnie to. Kurde fyla, jak będzie BMK, to się zdziwię, jak będzie u mnie na gospie. To sobie ją z przyjemnością przygarnę sobie BM-eczkę niebieską. Kurwa. Dobra, skończone, teraz poprzeczniaki. Chcę dupnąć i wracamy. Dobra. Idź, kurczę, wyla. I cyk. Dobra, tutti. Poprzeczniaka sobie walniemy. Dobra. Uj, żeby mnie nie przyjechało. Rany, bo... Panie, rany Jezusa.
O. Panie, to auto do kasacji chyba.
Proszę pana. Na spokojnie jest wzmocniane.
Panie, halo, auto do kasacji.
Proszę pana, jest wzmocniane na spokojnie.
Na kasacji.
A dlaczego pan wyjeżdża na ulicę bez świateł?
Nie wyjeżdżałem na żadną ulicę, tylko tutaj musiałem trochę delikatnie, żeby...
Dobra, dobra. Światła.
No, dobra.
Proszę włączyć światła.
Ale panie, nie jestem na ulicy. Jak będę wjeżdżał na ulicę, to włącz.
Ale...
Ale szkoda świateł, panie.
Proszę włączyć światła. Bo będzie mandat, będzie mandat.
Panie, szkoda świateł. Kurwa.
Kierunkowskaz.
No kurwa. No jest. Drugi.
Drugi. Mhm. Dobra. Niech będzie, niech będzie.
Nawet awaryjne włączę, panie, ale to nie trzeba włączać, bo to się nigdy nie zda.
Jak ulica będzie brudna, proszę posprzątać. Do widzenia.
Aha, dobra, dobra, będę wiedział. Kurwa, auto do kasacji chyba. Żółte auto. Jakby był jeszcze, to bym go walnął z całej epy.
Dobra. Widzowie. No i teraz widzimy się w kolejnej scenie.
Dostał JP.
Pas obok kotlecika przejedziemy.
I se delikatnie opuszczę. Dobra. Idź ty i teraz można sypać. Sypimy se z 5 worka. Czyli w sumie prawie wszystkie. Jak zabraknie, to podjedziemy se. Uj, kurwa. Kurwa. Dobra, wszystkie już se zasypię do fulla. Do fulla trzeba zasypać. I coś i tego mało wyszło. Dobra. Kureczka, jadymy. Zobaczymy, ile tam będziesz sypnąć, tak ocenimy. Uć, kurwa. Już pani cofam, pany. Kurwa, o. Michael wraca. O, zajeżdża. Siema, siema.
Siema.
A, więc tutaj bez...
Widzę, że tutaj jedziesz.
No, znowu zamiatam.
Chciałbyś, mam na sprzedaż Agromasza siewnik 3-metrowy.
Koło ciebie. To moja 30 nie uciągnie, co...
Może uciągnie.
Nie, to będzie ciężko, panie, to... To jest, nie wiem, 60 też raczej nie uciągnie, bo pewnie będzie w przyszłości. To na razie na czymś mniejszym myślę, no taki Poznaniak czy coś takiego.
Dobra.
No dobra.
Ale tutaj kurwa, widzę fędzior luksusowo.
Teraz też obok, nie wiem, ulicy. Coś takiego.
Tutaj nowy siewnik też, kurczę.
Jak coś mogę ci przyjechać tam posiać. Coś z pieniążkiem rzucić.
Dobra, dobra, damy se radę, tam, damy se radę. Ale kurwa, co to się dzieje? Słyszałeś, że jakaś niebieska BMK jest poszukiwana u nas w mieście?
Właśnie widziałem, że leciała nieoznakowana na około.
No, do mnie zajechali i mi gospodarstwo sprawdzali. O!
O,
No chyba jakiś wypadek był, bo jeszcze straż jechała.
chyba tak.
No to dobra, ja tam lecę robić, bo czas goni.
Ja lecę, wracam na chatę i...
No, to jedź pierwszy, bo ty tym szybciej chyba jedziesz. Ja se cofnę trochę. Dobra, czekaj pan. Dobra, se pyk, zarzucimy to. Ale to wyryczy. Dobra, i co? No pan, no co wy ode mnie chcecie tą policją? No kurwa. No pany światła włączyłem, kierunkowskaz dałem, no to co tym razem?
E, Dzień dobry, u nas był kolega z pracy i u pana przeszukiwał gospodarstwo, tak?
No tym tą nieoznakowaną.
W razie co, proszę nie wyjeżdżać z kraju, proszę nie ukrywać się i tak dalej. W razie co, będzie pan wzywany do sądu. Do widzenia.
Aha. Dobra, dobra, kurwa, łokieta ci też na ryj. A ja se tutaj jadę elegancko. Dobra, wyłączamy. Uj, kurczę, chwila. Trzeba te krzaki wyciąć, bo żebym nie widział tej straży, jak jechała. A mogę się go zapytać, czy to jakiś wypadek był. Czy mam z kraju nie wyjeżdżam do sądu, bo nie, to... Walić to, o, patrzcie tam. USP. USP tam se elegancko stoi, kurczę, chwila. Dobra, jedymy, jedymy. Chyba słyszałem, że też... No nie, nieważne, mi się porąbało to. Myślałem, że będzie kupywał takiego Dominatora klasa. Też, ale to jednak nie. Bo przecież wymieniał to niedługo. Znaczy niedawno. Wymieniał, dobra. Tutaj tak. Tu ja, kurczę, chwila, no dosyć tak ładnie. Czekaj. Z 70 muszę sypnąć, dobra. Oj. Kurwa. Co to jedzie? Dobra, dwójeczkę znowu zarzucimy, a czemu my nie? Tutaj se tak wjedziemy. Co to aktualnie? Czekaj. O. Czekaj, mapę sobie włączę. A wałeczek nie jest załączony. O. O. Poszła. No i poszedł. Poszedł z nawozami trzeba tuti. Tuti trzeba trochę nawozu, trochę tam nawozu sypnąć. I będzie luks, luks będzie pany.
I sąsiadowi wjadę trochę, dobra. Dobra, będę wiedział, sąsiadowi trochę wjadę. Kurczę, fyra, będzie pewnie dzisiaj dłuższy odcineczek będzie troszkę. Dobra. Uwaga, ulica główna zablokowana. Jezus Maria, jeszcze z błędem napisane. Chyba. Ja tam z polskiego miałem truje. To nie wiem, najlepszy nie jestem. Nie, najlepszy nie jestem.
Ja porządku.
Polandowskiego, ale coś z ortografii pamiętam. Chyba jednak. Kurczę, tutaj trochę dobry jest zasób dosyć. A dobra, sypniemy trochę więcej, nic temu nie będzie, nawet to trochę lepiej nawet będzie. To momentami tego więcej potrzeba, momentami tego mniejsza. Ej, pany. Dobra, niepotrzebnie tak zajechałem, mogłem sobie inaczej podjechać chwilkę. Dobra, cyk. Pan tutaj. Tak se podjedziemy. Tutaj pewnie trochę tego wytnę, tej tutti pracy, ło. Ło, tutti pracy, bo nie mam zbytnio sobą. Oś, kurba. Kurba, wypadek. No tak, przecież komunikat był. Kurba. Dobra, cyk. Zakręcamy. I kurczę fyla. I se załączamy. Tam włączę, tam wyłączę. Dobra. To tutaj szybko pójdzie, to tutaj pewnie trochę tego wytnę. Nie trzeba będzie mi... Widz nie musi widzieć, jak tutaj nawozy rozrzucam. Bo co, bo kurde. O Jezu, nieoznakowano se jedzie. Kurde, chwila. O, jak mi pierwszy, żebym się spalił dzisiaj na basenie. To mnie teraz nawala wszystko, kurczę, wyla. Dobra. Mam nadzieję, że tu ci ładnie sypnie dosyć. No bo soi 3 tony sypło. Przepraszam widzu, bo mi się ci trochę bykło. A właśnie, miło by było mi, gdyby widz zostawił lajkacza. Fajnie by było widzu, gdyby widz popierał to, co robię. Kurwa, o, to co robię, jakby widz lubił to, co robię.
Kotlecik bardzo dobrze mówi, wy też możecie zostawić łapkę w górę i subskrypcję.
Z moimi tutaj hachmyntami dwoma. Co oni tam odprawiają, co nowe napytki wykupują, kurde chyla.
Dobra, nie wiem, czy zajeżdżać, czy nie. Na to jeszcze jedno pole. Dobra. Dobra. Nie zajeżdżam. Se poza odcinkiem kleję. Tylko se trochę jeszcze wjadę w pole zasiać. I będziemy kończyć, widzu. Czekaj, se światło włączę. Se czwóreczkę zarzucę. Kierunkowskaz też dałem. Se tutaj, uj, piąteczka. Tutaj stop trzeba będzie, to będzie. Trzeba będzie stanąć. Kurwa, jedzie tutaj coś. Jezus Maria, wypadek. Dobra, skręcamy sobie w lewo. Jezus Maria, tutaj straż się uderzyła. A ja se szósteczkę, że jedzie, jedzie za mną, żeby tylko mnie nie zaczepił kolejny. Czy ten już nie ma... Ten lepiej niż policja na pewno, straż, bo to... Chociaż oni coś, nie, chociaż oni mandatów nie wklejają. Jedzie. Jadą! O boż. O boż. O boż. O, ale jadą. Ale idą, kurwa. Ładnie se szli, dobra. Kierunkowskaz załączony, żeby mi się policja się do mnie nie pruła się do mnie. Dobra, światła. Gasimy. Idź. Dobra. Dobra. Dobra, będę wiedział. Dobra, tutaj se siewkę zostawię. Cyk, tutaj se odczepię, tam odczepię, tu zaczepię. I se teraz robimy tak. Podjeżdżamy sobie. Oj, elegancko. Jezus, misklik, widzu. Widzu, misklik. Dobra. Widzę, ja zamykam. Dobra, widzę, czekaj, widz.
Dzień dobry.
Dobry panie, czekaj, bo tu pracuję dla pana na chleb. Kurczę, fyla, tylko mi się kurczę, fyla.
Mhm.
Muszę sobie tak zrobić. O, ty full.
Bo dostaliśmy wezwanie, że tutaj po tym numerem się pali stodoła, czy to prawda?
Nie, nie pali się. O kurwa.
No to nie wiem, czy ktoś sobie robi żarty, czy co?
Chyba tak. Pany, pomóż mi pan tutaj postawić. Pan...
O, dobra, dziękuję. Idź, kurwa. O. Chwilka. O. Dobra. Idź, kurwa, o, tutaj się coś chwieje. O, dziękuję panu się. Nie, no to się nie pali tutaj.
Nie ma za co. No bo ktoś sobie robi żarty, no.
No to co robię, ale...
Za to jest kara 10 tysięcy.
A to panowie się ten... Przydali, bo tutaj mi się siewka rozpali.
Mhm, ale tutaj się pali pod tym numerem, bo ktoś do nas dzwonił, że pod tym numerem się pali.
No to panie, jeszcze tutaj może mi się zboże jakieś zapalić, ale... Nie no, tutaj się nic nie pali.
No to jak pan sobie robi żarty, to niech się pan przyzna, to będzie mniejsza kara.
Ale panie, ja panie cały dzień robię. Tutaj to jak ja mam dzwonić jakieś? Tylko jedynie co sąsiedziałem...
Może jakiś pana sąsiad, który pana nie lubi po prostu.
To kurwa, o, takiego tutaj zbytnio nie ma. A kurwa, o, jest taki jeden. On tutaj, panie, chodź tutaj, panie. On to był ten tuti. Tuti na wprost to był. To jest szansa, że to był on.
No to możliwe, no bo taki się wywyższał.
No, se zazdrościł, jaką ładną trzydziestkę mam i teraz się trochę na mnie ten.
No ja bym nie zazdrościł.
Aha, dobra, dobra, dobra. Będę wiedział. Dobra, panie, ja tutaj muszę robić.
Marek, chodź, wyzwanie!
O, kurwa, wyzwanie. Tam wsiądą, tu wysiądą. Wsiądą. Jadą na kogutach, kurde, chwila. Dupę i no zawracają, ja im na chleb pracuję. Trzeba będzie tutaj kilka scenek wyciąć, pewnie, dobra. Dobra. Będę wiedział. Dobra. Zarzucimy sobie jedyneczkę tutaj teraz. I se pojedziemy. Jedynie co to Michał może też przyszedł pogadać tak fajnie, ale...
Widzowie, to już jest pewnie koniec odcinka, więc siema.
O, a, właśnie kisior tego nowego tamtego.
Widzowie, teraz tylko.
Panie, tam wsiądę, tam wsiądę, tam wysiądę najwidoczniej w dzisiejszym odcinku. O kurwa, o, to on w OSP robi? O, zniknął. O, dobry.
Maciek.
Co?
Siema, widziałeś, jaki nowy traktor se kupiłem?
Się...
Chodź zobacz.
Kurwa, o, nawet nie patrzę. <laughs> Nie, no idę, no idę. Co to masz za...
Usiądź sobie w środku, zobacz.
Dobra, a tam...
Pierdolony busiarz.
Mówię, tam wsiądę, tu, tam wysiądę po kasę. Się trochę przejdziemy tam i tu. Tutaj nie... Panie, nie posiunym, Matko Bosko, nie posiunym.
To ty jeździsz, baranie.
Nie jechałem, panie, tu ty, żeś się przeszedł mi, baranie. Ale tam boli, dupa boli, dupa boli, co?
Na pewno. Jak chcesz, to ci mogę obornik nałożyć, bo ja mam tura, a ty nie masz.
Dobra, dobra.
Kurwa, za niedługo będę miał. Ty się tam nie bój mi o wszystko. Dobra, ja nie palę, bo to...
Siewnik będę sprzedawał, jak chcesz, to możesz kupić.
Co będziesz sprzedawał? Co?
Siewnik będę sprzedawał, jak chcesz, to możesz kupić, poznaniaka.
A bo... Matko Bosko. Widzisz go tam, jak on idzie?
No.
O Jezu.
O matko.
O matko. Chodź, kurwa, będzie do kasacji.
Ja myślałem, że ja pijany, ale on to już równo.
Do kasacji chyba. Dobra, ja lecę, widzowie, będziemy kończyć, bo tutaj kurwa wyszedł taki odcinek, tutaj kończymy z takim kurwa okejsikiem.
Siema.
Dupa boli, kurwa. O. No to co, do zobaczenia, widzu, siema.
Kończymy. Siema.